Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Mam ze sobą kubek z kawą. Nie kupiłem, ponieważ nie wiem, gdzie tutaj jest w pobliżu najbliższa kawiarnia. Dzisiejszy film z cyklu Poniedziałkowe rozmowy przy kawie oraz przy szumiącym morzu, które jest za mną. Morze Czarne w Konstanca w Rumunii. W dzisiejszym filmie chciałem omówić pewną sprawę pewnego człowieka, znanego youtubera. Będę później się odnosił też do kwestii, dlaczego w ogóle robię tego rodzaju film. Chodzi o Michała Jesionowskiego z kanału Miłośnicy Czterech Kółek, który miał dosyć nieprzyjemną historię, która go spotkała. Zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Na wstępie dzisiejszego filmu chciałem powiedzieć, że wszystkie fragmenty, które tutaj zobaczycie, są na prawie cytatu. Nie pytałem Michała o zgodę, czy mogę opublikować to, co było w jego filmie, ale odebrałem to tak, że mówił Michał w swoim vlogu na Miłośnikach Czterech Kółek, żeby wszyscy youtuberzy, zresztą będziecie widzieć za chwilę też fragment tego, co on powiedział, nagłaśniali gdzieś tą sprawę, żeby nie dochodziło do takich rodzaju patologii, jaka jego spotkała i przykra historia. I też chcę wam powiedzieć, że zanim jakaś polskojęzyczna menda mi tutaj zarzuci, że się chce wybijać na Miłośnikach Czterech Kółek, robić sobie popularność, to nie jest to w żaden sposób tak, żeby ktoś sobie mógł myśleć. Po prostu uważam, że temat jest ważny. Nie widziałem, żeby zbyt wielu youtuberów poruszało gdzieś tą kwestię. Oczywiście oglądam pewne kanały i na wideoprezentację Ator Krzysztof Woźniak poruszył tą sprawę, omówił, skomentował i chwała mu za to, tak? Także nie wiem, czy ktoś poza Atorem jeszcze robił taki film, żeby nagłośnić sytuację, nagłośnić tą sprawę. Mam jakieś zasięgi na tym kanale, jest już 13 tysięcy osób, które ogląda Rafał Mora Vlog i uważam, że nie każda społeczność, która tworzy akurat mój kanał, może znać akurat Miłośników Czterech Kółek, czy też Michała Jesionowskiego. Jeżeli są takie osoby, które znają, no to pewnie potwierdzą to gdzieś tutaj w komentarzach, a ci, którzy nie słyszeli, to będą mieli okazję się dowiedzieć z dzisiejszego filmu. Tak więc teraz zapraszam Was na krótki fragment, żebyście posłuchali tam przez chwilkę, jak Michał opowiadał, żeby nagłaśniać tą sprawę. To będzie taki właśnie wycięty urywek i posłuchajcie sobie zresztą.
Ja mam siłę. A wiecie, kto mi daje tą siłę? Wy.
Wy widzowie i wy twórcy. Więc bardzo duża prośba, niech to się niesie. Muszę dopełnić też obowiązek sądu i poinformować was wszystkich o tej toczącej się sprawie, która zaczyna się 8 2023 dopiero. I obiecuję, że dowiem się, kto chciał zrobić mi krzywdę i dlaczego. Dlaczego taki telefon został do mnie wykonany? Znaczy ja wykonałem, dlaczego kontakt nastąpił. Obiecuję, że będę relacjonował wam każdy aspekt i zmianę w tej sprawie.
Chciałem wam teraz puścić fragment tej całej sytuacji, którą Michał opisuje w swoim vlogu. Oczywiście nie mogę całego filmu tutaj udostępnić. Będziecie mieli link do vlogu, jaki się pojawił na Miłośnikach Czterech Kółek pod moim filmem i jak będziecie chcieli, to sobie po prostu przesłuchacie całość wypowiedzi Michała. A tymczasem już was zapraszam na ten krótki film, żebyście mieli taki obraz mniej więcej tego, co się wydarzyło i jak to jest, że Michał był i czy dalej jest zastraszany. Także no nic, posłuchajcie.
We wrześniu 2022 roku za pomocą portalu internetowego Facebook skontaktowała się ze mną jakaś osoba twierdząca, że taki i taki człowiek chciałby ze mną porozmawiać z takim i z takim numerem telefonu. Wbiłem numer telefonu, potwierdziłem sobie, znalazłem aukcję sprzed 6 lat, że faktycznie ten numer telefonu należy do tej osoby. Jednakże ta osoba jest związana z firmą. Pomyślałem sobie, o, chyba chcą pogadać i zakończyć ten bezsensowny konflikt, bo ja chciałbym tylko, żeby moje prawa były respektowane. W połowie września nastąpił pierwszy kontakt telefoniczny z tą osobą. Zadzwoniłem. Tak ryjem w ścianę jeszcze nie wywaliłem. Usłyszałem bardzo dziwne rzeczy. Usłyszałem, że będę niszczony jak pan Durczok, że się mi będzie podrzucać jakieś dowody, robić sztuczne dramy w celu zniszczenia mnie. Usłyszałem bardzo wiele słów. Usłyszałem, że jak będziesz walczył, to przegrasz i tak dalej. Ale to nie ta osoba mi mówiła, że ona mi to zrobi. Nie. Ta osoba również uważała, że jest ofiarą jakiejś zmowy czy spisku. Nie mówiła mi, kto mi coś zrobi. Mówiła, że może mi pomóc. Dostałem mindfucka. Zwariowałem. Ja mówię, jak ktoś związany z tą firmą dzwoni do mnie, informuje mnie, że ktoś chce mi zrobić krzywdę, tak? Ale to nie on, ale on może mi pomóc. Zbaraniałem. Do tego stopnia, że zakończyłem tą rozmowę, mówiąc, że nie mogę rozmawiać, oddzwonię w innym terminie. Postanowiłem następnym razem oddzwonić. Nagrałem całą rozmowę. W rozmowie słyszę, że maszyna ruszyła, że celownik jest we mnie wycelowany. Mówię w tej rozmowie, że nie chciałbym, aby mi grożono, że ja się nie boję, że ja się nie dam zastraszyć. De facto zmieliło mi to łeb. Usłyszałem wiele rzeczy o jakichś agenturach, inwigilacjach. Wcześniej usłyszałem o tym, że ktoś będzie wnikał, nawet moich bliskich, żeby tylko zrobić mi źle, że ja wszystko stracę, że karma jakaś wróci i tak dalej.
Ja mówię, co się stało? Dzwoni do mnie człowiek. Nie mówi kto, nie mówi dlaczego, nie mówi, że on. Mówi mi, że on pomoże. Dla mnie to wszystko było dziwne. Wrzesień 2022. Zbaraniałem. Tak, przestraszyłem się. Do tego stopnia, że już przed wyjazdem do Turcji, no i niestety mam na to dowód, wynajęliśmy ochronę, zapłaciliśmy kilka tysięcy, bo bałem się, że ktoś mi może coś przyjechać spalić, ktoś mi może zrobić krzywdę. Musiałem poinformować rodzinę i najbliższych o tym, że coś się może stać. Spojrzałbyś komuś w oczy i powiedział, ej, spójrz żonie, spójrz teściom, powiedz, coś się może stać. Niestety, to się tak nie skończyło. To się skończyło dla mnie gorzej. Cała ta sytuacja spowodowała, że stało się to, co widzieliście. Zacząłem wyglądać jak gówno, zacząłem być zniszczony. Przestałem tworzyć na Michał Jesionowski vlog.
Mieliście okazję posłuchać tego fragmentu, co powiedział Michał. Ja sobie popijam kawę. Za mną szum morza. Czy może być coś piękniejszego? Wy oglądacie ten film w poniedziałek z cyklu Poniedziałkowe rozmowy przy kawie, a ja jego nagrywam dzień wcześniej, ponieważ samo się nie zrobi, samo się nie zmontuje i tak dalej. Chciałem teraz się odnieść do tego, co było w zasadzie powiedziane przez Michała w jego vlogu, to jak został potraktowany przez firmę. Ja nie będę tutaj używał nazwy tej firmy specjalnie, ponieważ wiecie co, no jednak się ponosi gdzieś konsekwencje za to, co się mówi, co się pojawia w tych filmach i nie będę też mówił, o jaką markę samochodu chodzi, z tego względu, że nie jest to zbyt popularna marka aut, które są w Polsce. Raczej ludzie kupują z takiego segmentu tańszego, bym powiedział, bo tak jak Michał mówił niejednokrotnie w swoich vlogach, że średnia, posłuchajcie tego, średnia samochodów jeżdżących w Polsce, jeśli chodzi o wiek, to jest 16 lat. To jest przerażające, to jest przerażające. To po prostu świadczy o tym, że Polaków nie stać na nowe samochody. Generalnie, tak jak mówię, nie będę tutaj mówił o tej marce, jeszcze chcę to sprostować. Dlaczego? Ponieważ nie chcę się bujać później po sądach z tą firmą. Oni mogą obejrzeć ten film i kto wie, co by było, <laughs> czy by nie pozwali Rafałka i ten. A nie jest mi to niepotrzebne, strata czasu, pieniędzy na podróże gdzieś tam po sądach, żeby się użerać z patologią takiej firmy, która potraktowała Michała właśnie w ten sposób. A chciałem powiedzieć teraz odnośnie tego auta. To nie było tanie auto, to nie był samochód za 10 tysięcy złotych. Powiem inaczej, gdzieś tam nowe samochody w salonach, jak chcecie kupić, to w zależności od marki, ale wydaje mi się, że chyba od 50 tysięcy złotych wzwyż to są raczej ceny, żeby cokolwiek kupić. Auto, które zakupił Michał, było to auto klasy, jakby to powiedzieć, premium. Auto, które kosztuje chyba koło bańki. Nie jestem przekonany teraz, jakby coś, to ktoś mnie może tutaj poprawić, kto <laughs> oglądał film i vloga Michała, ale to jest naprawdę drogi sprzęt, drogi samochód i ja osobiście bym oczekiwał od producenta takiego samochodu, od przedstawiciela, od dealera, który sprzedaje taki samochód, obojętnie czy to jest to auto za 50 tysięcy, o którym powiedziałem wcześniej, czy jest to auto za 1 000 000 złotych, żeby ono działało sprawnie, bo ja rozumiem, że pewne rzeczy mogą się w samochodzie zepsuć, to jest tylko sprzęt, to jest tylko maszyna i nie można też wymagać cudów, żeby to było wszystko bezawaryjne, ale tak jak Michał był traktowany, jeśli chodzi przez tą firmę, w której zakupił samochód, gdzie musiał się dochodzić mnóstwo maili, mnóstwo spraw, mnóstwo telefonów, mnóstwo oskarżeń spośród pracowników tej firmy, zarządu czy jakiejś tam dyrekcji, którzy zarzucali mu, że nie umie się obsługiwać samochodem, że ten samochód tak ma, że z tym się nie da nic zrobić. Chodziło o wibracje takie, że się wibrowało coś powyżej jakiejś prędkości, tak, były wibracje takie. Okazało się później, że to i mi przerwało, bo się skończyła bateria w kamerze. Chciałem powiedzieć, że w jednym ze swoich vlogów Michał powiedział, że prawdopodobnie to chodzi o to, że jest źle zaprojektowany czy źle złożony napęd w tym samochodzie i stąd są te wibracje. Oprócz tego firma, która jest dealerem tego samochodu, miała wykonać konserwację auta. Zrobili to tak nieudolnie, że nie obrażając tutaj żadnego Mietka, który ogląda ten film, ale tak się mówi, no po prostu chcę użyć jakiegoś imienia. Robiłem film o Januszach i Grażynach i najmniej pretensji miały właśnie Grażynki i Janusze, <laughs> jak wspominałem o nich, a wszyscy inni się wypowiadali, że się śmieję. Nie śmiałem się, po prostu chciałem użyć jakiegoś imienia i teraz też używam imienia Mietek, nie bez przyczyny, żeby powiedzieć, że jakiś pan Mieciu, który ma garaż i w którym mógłby zrobić tego rodzaju konserwację samochodu, po prostu by to tak spitolił i pomalował wszystko. Bo jak się robi konserwację auta, to się nie maluje tłumików, nie maluje się gdzieś tam po prostu takich elementów samochodu, które tego nie wymagają, które nie powinny być, ponieważ jak pomalujecie taki tłumik, czy jakiś tam, jak się to nazywa, katalizator, to wszystko jest gorące, to wszystko się nagrzewa, może się samochód zapalić, tak? On, oddając swoje auto do autoryzowanego serwisu, tak, do autoryzowanego dealera, później w ogóle się okazało, że ten dealer to tak nie do końca jest autoryzowanym tej marki samochodu. W ogóle jaja tam wyszły. Odsyłam was generalnie do vlogów Michała, ale chciałem powiedzieć, że No jak można spieprzyć tak robotę i jeszcze mieć po prostu pretensje do klienta, że się czegoś domaga, no, że się czegoś domaga, no. Po prostu targają mną też gdzieś tam emocje, bo próbuję się wstawić w postać Michała Jesionowskiego, który ktoś może powiedzieć, na biednego nie trafiło. Okej, ja rozumiem, ale co to znaczy, że dlaczego on ma być akurat traktowany przez firmę, gdzie kupuje samochód za tyle kasy i nie może się doprosić, żeby coś zostało zrobione. To, że Michał ma sieć swoich warsztatów, to nie znaczy, że on ma sobie to robić sam. On by sam to zrobił pewnie lepiej, jeśli chodzi o ten samochód, ale jeżeli samochód jest na gwarancji, no to jedzie się tam, gdzie się go kupiło, żeby oni coś robili przy samochodzie, żeby oni się zajęli tym, co jest po prostu w tym aucie spieprzone, czy to wibracje, które się pojawiają podczas jazdy, czy też konserwacja, która została zrobiona po prostu byle jak, żeby nie powiedzieć gorzej, jakiegoś słowa na H. Nie chcę się tutaj hamować ze słowami, żeby YouTube nie blokował filmów. Także no tak to, słuchajcie, wygląda. Nie powinno tak być. Nie powinno tak być, żeby serwis czy też autoryzowany dealer traktował w ten sposób klienta. I tak jak powiedziałem wcześniej, że ktoś może powiedzieć, na biednego nie trafiło. Nie zaglądajmy nikomu też do kieszeni. I ja sobie na przykład muszę tutaj powiedzieć, bardzo cenię też Michała, bo oglądam jego vlogi miłośników czterech kółek już od bardzo dawna. Od bardzo dawna, nie wiem, ten kanał istnieje od wielu lat. Ja praktycznie gdzieś tam, może nie od samego początku, ale zanim ten kanał zdobył tam ponad, nie wiem, milion subskrypcji, czy coś takiego teraz ma, czy 1,5 miliona, to każdy kanał potrzebuje czasu, żeby się rozwinął. Ja oglądałem miłośników czterech kółek gdzieś, powiedzmy, na początku, tak mniej więcej, okej, już nieważne ile ten kanał miał wtedy subskrypcji, ale śledziłem też losy i różnego rodzaju vlogi na drugim kanale Michał Jesionowski Vlog, gdzie bardzo mi się podobało to, że Michał jest osobą skromną, że Michał nie jest osobą, która, jak się to mówi, wyżej sra niż dupę ma. To, że doszedł do czegoś w życiu, to doszedł po prostu tylko i wyłącznie ciężką pracą. Wielu ludzi nie może tego znieść. Wiele ludzi jest o to, że tak powiem, zazdrosnych, bo jak to jest, że gość ma auto za bańkę, drugie auto, ileś aut jeszcze w ogóle tam w garażach stoi, tak, i że się buja furami. Polska mentalność jest niestety okropna. Polska mentalność jest niestety zazdrość. To jest zazdrość, coś, co cechuje Polaków.
I generalnie ludziom się to nie podoba, jak komuś się lepiej powodzi niż im. Ludzie mają jakiegoś bzika z tym związanego, bym powiedział. Nie mogą tego zdzierżyć, że ktoś może tak mieć. A oglądając jeszcze vlogi Michała, które gdzieś tam pojawiały się właśnie na jego drugim kanale, Michał Jesionowski, to pamiętam i nie zapomnę nigdy tego vloga, jak Michał opowiadał, kiedy był naprawdę jeszcze, żył w biedzie, można powiedzieć, żył w biedzie, kiedy był bezdomny, kiedy mieszkał na działce. Był taki vlog, mogę też tutaj udostępnić gdzieś linka do tego vloga, żebyście sobie obejrzeli. Co tam krzyczy jeden z drugim. I pamiętam po prostu, jak to było. To nie jest tak, że człowiek do czegoś dochodzi od tak. To była ciężka praca, żeby mieć teraz sieć iluś tam warsztatów, prowadzić franczyzę i tak dalej. Powiedzcie mi, co to ma wspólnego z sprawą, którą omawiam. Chciałem po prostu przybliżyć wam postać Michała Jesionowskiego, bo nie wszyscy muszą po prostu wiedzieć. Chciałem w ogóle odnieść się też tak, bo jako widz, fan oglądający też ten kanał Miłośnicy Czterech Kółek oraz vlog osobisty, który prowadzi Michał, to po prostu chciałem wyrazić swoje zdanie w tej kwestii, w tym temacie. To, jak on został potraktowany przez firmę, nie będę tutaj mówił oczywiście nazwy, to, że otrzymywał jakieś telefony od osoby, która z nim się kontaktowała, która jest powiązana z tą firmą, która mówiła, że go może spotkać coś złego, która groziła, że zostanie zniszczony. To wszystko gdzieś jest wspólne z tym, co ja mówię tutaj, ponieważ wiecie, no, to jest to, że chce się i próbuje się zniszczyć ludzi, którzy osiągli jakiś sukces, którzy mają, powiedzmy, tak zwane też przebicie medialne, bo nie ma co ukrywać, że kanał, który ma powyżej tam miliona subskrypcji, no to jest jednak kanałem medialnym na YouTubie i każda informacja, każdy vlog, który gdzieś tam się poniesie i obejrzy go kilkaset tysięcy ludzi, no to taki przekaz idzie w świat. I moim zdaniem zarząd tej firmy, która tak potraktowała całą tą sprawę, obawia się tego, tak? Obawia się złej reputacji, ale oni sami sobie zasłużyli na taką reputację, sami sobie zasłużyli na to, żeby po prostu powiedzieć w ten sposób, dlaczego ktoś, kto został potraktowany i próbował w normalny sposób rozmawiać z tą firmą, próbował w normalny sposób dojść swoich praw i się nie dało, to ja bym osobiście też tak samo zrobił, mając kanał na YouTubie, nieważne czy ma 13 tysięcy subskrypcji, czy powyżej miliona, ja bym tak samo opowiadał o takiej firmie. Tak samo bym się po prostu wyrażał i bym wykorzystał to, że prowadzę taki kanał na YouTubie. I może kiedyś dojdzie do takiej sytuacji, że będę do tego zmuszony, a dlaczego nie? Dlaczego nie? Jeżeli byłaby taka sprawa, że coś by się takiego wydarzyło, to na pewno, uwierzcie mi, żebym się podzielił tym na YouTubie i wykorzystał po prostu jakieś tam zasięgi i swoje możliwości. Więc ja się Michałowi nie dziwię, że on poruszył tą kwestię i że jak się nie dało normalnie z firmą rozmawiać, to że próbował na YouTubie mówić jak jest. To jest to, co ja wam zawsze powtarzam, że ja mówię jak jest, mówię po prostu to, co myślę. I Michał jest też tego rodzaju osobą, która w moim przekonaniu jest na pewno szczera, szczera osoba, szczery człowiek i powiedział to, co wiedział, powiedział to, co czuje, powiedział prawdę taka, jaka i wyłącznie jest. A to, jak się go próbowało jeszcze zastraszać, to jak się próbowało manipulować pewnymi faktami, no to tylko i wyłącznie świadczy o tej firmie, w której zakupił samochód za niebagatela duże pieniądze. Będę pomału kończył i podsumowywał ten film. Jeszcze łyczek kawy. I to jest wszystko, co wam chciałem powiedzieć w dzisiejszym filmie. Mam tutaj jeszcze trochę kawy. Kawa już zimna, bo <laughs> wiatr wieje taki zimny troszkę. Także to jest tak, ogólnie chciałem podsumować jeszcze. Zrobiłem tego rodzaju film, odcinek, tak jak cytowałem tutaj Michała na początku, żeby sprawa się niosła, żeby sprawę nagłaśniać. Ja nie miałem do czynienia z tą firmą, więc oni mi niczego złego nie zrobili. Ja nie wypowiadam się też tak, żeby szkalować tą firmę, bo Michał sam o tym mówił w swoim vlogu, żeby po prostu tylko i wyłącznie nagłośnić, że jest tego rodzaju sytuacja, tego rodzaju patologia, ale żeby nikt z oglądających czy też z twórców na YouTubie nie szkalował imienia tej firmy. Ja tego nie robię, ponieważ nie podaję ich nazwy, nie podaję, jaki to był samochód. Jeżeli ktoś napisze w komentarzu, to trudno, ja nie będę kasował komentarzy. Ludzie mają prawo do wypowiedzi, póki mnie nie obrażają, póki nie obrażają innych oglądających w komentarzach, to nie mam powodu ani prawa usuwać jakichkolwiek komentarzy. Także kto będzie chciał wiedzieć, to będzie wiedział, o jaką firmę chodzi, o jaką markę samochodu i tyle w tym temacie. Uważam, że sprawa wymaga nagłośnienia, trzeba mówić o takich rzeczach. Nie dowiecie się o tym z telewizorni, z polskojęzycznych mediów, z polskojęzycznych telewizji i nikt wam o tym nie powie, bo po co? Bo po co? Oni się tym nie zajmują. Ważniejsze są inne tematy, ważniejsze są ważne ważniaki z polskojęzycznego rządu <laughs> i o tym będziecie słyszeć, albo wam się będzie wylewała Ukraina z lodówki. Także tak to jest, jeśli chodzi o filmy.
Mówię, nic nie ma bez przyczyny, żeby taki film powstał. Wy co uważacie w tej kwestii? Podzielcie się komentarzem, napiszcie, co sądzicie. Dajcie oczywiście pierdółki typu łapki w górę. No i zachęcam Was wszystkich do subskrypcji mojego kanału. Linki do filmów zostawiam pod moim filmem, do vloga, który zrobił Michał i do tego vloga z Michał Jesionowski o tym, jak był bezdomny. Także chętnie, jeżeli będziecie mieli okazję, to sobie po prostu wejdźcie, obejrzyjcie. Możecie wesprzeć też Michała jakimś dobrym, pozytywnym słowem w komentarzu, lajkiem, subskrypcją, <laughs> aczkolwiek ma ich już dużo, ale to nie znaczy, że ma nie mieć więcej. Niech ma chłopak, a dlaczego nie? Tyle z mojej strony. Za mną jeszcze widok na szumiące morze. No i życzę Wam miłego dnia, wieczoru, kiedykolwiek oglądacie dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia. No i kończę kawkę. Pa, pa.